Proszę.
Siema, szwagier.
O, cześć.
A co ty tu kurwa robisz?
Piję.
No i po co ja się pytam?
Ale ja to...
Się nie tłumacz, tylko dla mnie też polej. Bo zobacz, co ja dla ciebie mam. O! Moje wczorajsze znalezisko.
Znalazłeś grzyby o tej porze?
Mam takie miejsce, że grzybki znajdziesz o każdej porze roku. Kiedy tylko sobie zażyczysz.
Wiem, że są uszaki, smardzy, nawet maślaki się pojawiają, ale takie?
Tam są różne. Najważniejsze to znać miejsce.
To powiedz mi gdzie.
Nic za darmo. Flacha?
Dobra.
U teściowej, w kuchni, w dolnej szafce.
Co? To nie fair, mi chodziło o grzyby w lesie.
<laughs> Jak nie fair? Dawaj flachę, trzeba było sprecyzować.
Proszę bardzo.
Co to?
Flacha, tak jak chciałeś.
Ale to pusta, to nie fair.
Trzeba było sprecyzować.
Oszust jebany. Ty, smaku nie czuję.
No bo to woda.
Jaka kurwa woda?
No ze studni. Dobrze, że jeszcze w ogóle mam, bo sąsiedzi to już dawno pustki mają. Niby zima taka śnieżna była, ale poziom wód jakoś drastycznie opadł. A moja studnia?
W dupie mam twoją studnię. Flachę dawaj.
Nie mam. A z kasą też cienko, bo w robocie pracy dołożyli, a wypłata ta sama została.
Ty, co to?
A, to sąsiad po wodę przyszedł.
Siema sąsiad, dobra woda?
Woda zawsze dobra, szczególnie na kaca.
A może byś tak browarka za to wodę postawił?
Woda ze studni jest darmowa.
I ty, szwagier, na to pozwalasz?
No co, taka umowa sąsiedzka. Ja mam, to się dzielę. Jak nie będę miał, to oni ze mną się podzielą.
Już ja widzę, jak ci sąsiad bezinteresownie wiadro wody da.
No czemu nie? Woda w studni jest darmowa.
Pod warunkiem, że jest. Czemu u ciebie jest, a u innych nie?
A ja wiem, może dobre miejsce?
Chuja prawda, bo ty o to studnię dbasz. Czyścisz, pielęgnujesz i zapłata za twoją pracę się należy jak nieboszczykowi trumna.
Bez przesady. Zresztą tak nie wypada.
Co nie wypada? Byłeś kiedyś we Włoszech?
Nie.
O widzisz. A znasz kogoś, kto był? Ja. I wyobraź sobie, tam ludzie tyle kasy do fontanny wrzucają, a wszystko idzie na jej utrzymanie.
Bo tam są turyści, a u mnie co? Kilku sąsiadów.
Ja pierdolę, szwagier, tak to ty nigdy kasy się nie dorobisz. Co trzeba zrobić, żeby więcej ludzi tu przychodziło?
Okoliczne studnie zasypać?
Ni chuja. Marketing, P R, reklama. Mówi ci to coś?
A, że niby szwagrowa woda wigoru doda.
Dobre, ale chujowe. Studnia życzeń. Przyjdź do studni życzeń. Wrzuć monetę. Pomyśl życzenie. Szczęściu trzeba dopomóc. Siema, szwagier. Jak tam?
Masz tu swoją fontannę złoto.
O kurwa. Tendencja spadkowa?
No jak widzisz, o. Przedwczoraj na dwie szwagrówki, wczoraj na jedną, a dzisiaj ledwo na piwo naskrobiemy.
Trzeba pomyśleć.
O, i wreszcie dobrze myślisz. I ja tu z tobą się zgadzam. Ja tak myślę, słuchaj, może to za cicho leci?
Nie o to chodzi. Po prostu ludzie w to nie wierzą.
No a kto normalny by w to uwierzył?
Uwierzą. Jak życzenia zaczną się spełniać. A, i weź tego chuja ścisz, bo już słuchać nie dam rady. Łobo dobo, łobo dobo, niech żyje szwagier, prezes naszego klubu. Niech żyje nam. To mówił ja, Antek. I życzę sobie, żeby szwagier mi polał. <laughs> I to to rozumiem.
No i jak?
A daj spokój, ręce od tych zakupów się urywają. Masz coś lżejszego?
Eee, to tak. Eee, drzewo u Józka porąbać.
Pojebało cię, szwagier?
Dobra, sam wieczorem skoczę. Eee, ogródek skopać?
No gdzie? Ja?
O, suchy chleb dla konia.
O, o, to, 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 to dla mnie.
No, okej. A, i jeszcze pilne, o, rolki dla Dawidka i rowerek dla Marcelinki. A, i jeszcze Zbyszek był.
Czego chciał?
No, żeby wybory wygrać.
Za ile?
Chlupnęło to pewnie piątaka.
Jak to ja się śmieję, za piątaka to on może mnie w dupę pocałować.
Proszę, proszę, żeby mój braciszek nie chorował.
<laughs>
Mm, chcę mieć najnowszego złotego smartfona. Aha, i jeszcze zamiast pępka gniazdo U S B.
Kurwa, w dupach im się poprzewracało!
Szwa... Siedź, szwagier. To jest jak tajemnica spowiedzi. Nie może opuścić tego lokalu.
Halo! Studnia! Tu mówi ja! Janusz Słonina! Mam pieniądze, mam sławę, ale nie mam powodzenia. Proszę, chciałbym poczuć miłość. Pieniądze nie grają roli.
Dzwoń do Jolki.
Cześć, przystojniaku.
Cześć!
Macie, dzieciaczki, to dla was. Co? Działa? Się spełniło? Już lecę.
No nie, panie władzo, jeszcze, jeszcze chwileczkę.
Spokojnie, bez stresu. Ja następny.
O kurwa, działa!
I co, szwagier? Komu się spełniło? No mi. A co zażyczyłeś? Czekaj, czekaj, niech zgadnę. Sztywnego kutasa.
Co? Nie. Kurwa, czemu ja o tym nie pomyślałem?
To o czym pomyślałeś?
Żeby w tej konewce nigdy alkohol się nie kończył.
I co?
No na to wygląda, że za szybko się nie skończy.
Jak to?
Nie dam rady otworzyć.
Dyżurny do Pitbulla.
Posterunkowy Pitbull, słucham.
Jedź sprawdź szwagra, bo niby coś wymyślił i naciąga ludzi na kasę.
Przyjąłem, bez odbioru.
Proszę?
Dzień dobry, posterunkowy Pitbull. A co tu się wyprawia, że mnie od ważnych spraw ściągacie?
Ważne sprawy? A co robisz?
Stoję na posterunku.
I tak cały dzień stoisz?
I dzień, i noc.
I w upał, i w zimno?
Tak jest. Stoję.
Tu niezły z ciebie chuj.
Co? Wypraszam sobie! Za obrażanie po...
Dobra, kto tu cię obraża? Ja ci komplement walę. Widzisz, mój leży, a ty stoisz. Więc kutas z ciebie jak marzenie.
A, lata wprawy. A to, to co to jest?
I konewka.
Widzę. A co w niej?
Spirytus.
No to otwieraj.
Pitbull. Jakbym ja umiał to otworzyć, to byłbym najszczęśliwszym człowiekiem pod słońcem.
Skąd to masz?
Ze studni. Tak se zażyczyłem.
Czyli to nie kit.
No nie.
A czemu nie zażyczysz, żeby sobie się otworzyła?
Byłem, prosiłem, ale studnia ma jakieś swoje zasady i nie wiadomo, ile życzeń spełnia.
Mm. Masz piątaka rozmienić? Trzy życzenia. Tylko trzy życzenia. Chcę mieć auto jak ten Lovelas Słonina! O kurde, to teraz chcę mieć laskę słoniny. Mm. A, i teraz wreszcie chciałbym mieć taką pracę, żeby tylko stać i nic nie robić.
A jak się kapnąłeś, że spełnia?
A potem jak przyszły trzy blondyny. Jedna chciała być mądrzejsza i odeszła jako szatynka. Druga chciała być jeszcze mądrzejsza i odeszła jako brunetka. Trzecia chciała być mądrzejsza od poprzednich i odeszła jako facet. <laughs>
O! Widzisz jaka? Na szczęście mam dwujaka. Przepraszam, mamusiu, ja już szybciutko.
Gdzie się pchasz bez kolejki?
O kurwa, jak ekspresowo.